Dublin, stolica i największe miasto Irlandii, położone w prowincji Leinster. Miasto jest położone na wschodnim wybrzeżu Irlandii, nad Morzem Irlandzkim, u ujścia rzeki Liffey do Zatoki Dublińskiej.
Tak się prezentuje Dublin. Jest fajnie. O, bardziej mi się podoba niż Londyn. Fajnie, tak irlandzka. The Temple Bar. To jest chyba ta uliczka z tymi pubami właśnie, The Temple. Puby, bary, restauracje. Wszystko. The Temple Bar. Idziemy na śniadanie. Jakieś zjeść. Taki bar, restauracje. Tutaj mam swojego Guinnessika. W Irlandii Guinnessik musi być. No i takie smakołyki dostaliśmy. Hamburger z frytkami, a tutaj mamy coś fajne. A ja dostałem takie coś tradycyjne irlandzkie. Zupka taka z ziemniaczkami. I tutaj tak samo z frytkami. No i idę sobie ulicami Dublina. Fajne miasto, powiem wam. Byliśmy w takiej knajpie, jedliśmy Irish stew, stew, czyli taki gulasz irlandzki i do tego Guinnessik. Bardzo dobre było. Fajnie to. Fajnie, fajny smak, znaczy dobry smak. No. A teraz idę ulicami Dublina. <clears throat> Tu się znajduje Bank of Ireland. A tu mamy Supermana z Mikołajem. Oczywiście sklep z pamiątkami. Sklep z pamiątkami, magnesiki. Ja już magnesy kupiłem dla rodziny. No i dobra. Co chciałem jest. A tu mamy wycieczki. Wycieczka hiszpańska. Wycieczka nie wiem jeszcze jaka, bo nie słyszę. No, Dublin jest odwiedzany przez turystów. Też chyba hiszpańska.
சரிக்கா, advance happy new இயர்க்கா. Anti கேட்டதா சொல்லுங்க.
No i idę w stronę zamku dublińskiego, Zamek Królewski. Zobaczymy, jak on wygląda. Spróbuję wam go pokazać. I konika mamy nawet. W centrum miasta stoi na światłach. Tu jakiś jest festiwal dubliński, noworoczny. Co tu się dzieje? Co tu można? Wino za siedem euro. No i tak to wygląda. Tu mamy zamek dubliński. No zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie. Ja myślałem, że to chodzi o toalety. Toalety. Ladies w prawo, gents w lewo. Fajne rozwiązanie. Kierunkowskazy do kibla. Tego jeszcze nigdzie nie widziałem w Europie.
Zamek Dubliński, Zamek Królewski w Dublinie. Pierwsza warownia została zbudowana w latach tysiąc dwieście cztery do tysiąc dwieście dwadzieścia cztery przez Anglo-Normanów. W roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym pożar zniszczył budowlę. Po odbudowie kierowanej przez generalnego mierniczego Williama Robinsona z pierwotnej warowni zachowała się jedynie Record Tower.
No, a tam w tle widać katedrę Świętego Patryka. Ładnie się prezentuje, naprawdę. Katedra Świętego Patryka.
Katedra Świętego Patryka, kościół położony w Dublinie. Jedna z dwóch świątyń Kościoła Irlandii noszących miano katedry w tym mieście. Katedra Świętego Patryka jest największą budowlą sakralną w Irlandii i ma status katedry narodowej.
A tu taka No, pogoda wyspiarska, deszcz pada, już się robi wieczór, niedługo trzeba będzie wracać do domu. Ale jeszcze się tutaj pokręcę. I Dublin wieczorową porą już jest ciemno, świecą światła, choinka jest przede mną. Ładnie, wieczorową porą Dublin wygląda pięknie. Zobaczcie. Wszystko oświetlone elegancko. Tu jakiś autobus szesnastka, o, ten, ten na lotnisko jedzie. Niedługo trzeba będzie do niego iść.
No i miejscowi artyści.
Broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah, hallelujah.
No i ja, ja już na lotnisku i idę teraz się odprawić, wracam do Bristolu. I tak będzie. Koniec przygody dublińskiej. Fajnie było. Fajnie się zobaczyć było Dublin, Irlandię. A teraz czas powrotu. Ja, ja już w samolocie, lot siedem, lecę do Bristolu za chwilę. Więc będę zaraz w domu. Koniec przygody dublińskiej na dzisiaj. Tu już jakiś inny samolot stoi, a nasz samolot za chwilę będzie startował. No i Dublin z góry oświetlony pięknie, pięknie wygląda. No i żegnamy się z Dublinem.